Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak stworzyć nowy katalog do zarządzania sceną, bo można tak. Softimage 2015 projekt, bo można tak, tylko wam pokażę. Autodesk Softimage. Co jeszcze mi się nie pojawia? Aha, bo musiałem wpisać tylko tę nazwę. Musicie program też jako administrator uruchomić, jak wam nie zapisuje sceny, bo kiedyś tak miałem, nie chce mi sceny poprawnie zapisywać. Zaczekajcie, muszę kawy się napić. Oj, zaraz trzeba do roboty iść. Miałem taką ochotę się kawy napić. Tutaj oczywiście pliki tymczasowe czyściłem. To sobie wykasuję. Dobra, co chciałem wam pokazać? Naprzód utworzę sobie jakąś bryłę. ONGL. Załóżmy, utworzę sobie dom. Ustawię sobie oś do object. Bardzo lubię narzędzie takie jak Split Edge, ale nie będę o tym dzisiaj mówił. Głównie na czym chcę się skupić, to pokazać wam, jak ustawić nowy projekt. Plik, file. Muszę jeszcze pomyśleć, gdzie to było New Project. Modeling House. To jest w sumie ważne, powiem wam. Softimage tak niestety działa. Sprawdzę, czy on mi zapisał Modeling House. I teraz, ale sceny tu nie ma. Zaraz zobaczę, bo jeszcze nie zapisałem sceny, o to chodzi. I trzeba zapisać naszą scenę. Widzicie, mam tu nowy katalog. Dom. Ale można też zapisać dom również bezpośrednio w tym katalogu, jak zaznaczycie katalog Modeling House. No i dobra, i wyjdę z programu i wam pokażę, bo mam jeszcze stary katalog obok tego. Ale muszę sortować według daty. Softimage, gdzie, co jest grane? To w takim razie muszę według imion sortować, bo mam tutaj katalog, który tak byle jak stworzony, i katalog, gdzie mam dom. I tu wszystkie skrypty są, sceny i pliki do renderowania. No to dobra, to wam teraz pokażę.
Teraz wam pokażę, jak... Zaraz, czy ja dobrze uruchomiłem program? Tak, dobrze. Sprawdzam, czy zapisuję. Ach, nie będę na razie wysyłał. Otworzę scenę. No i mam mój dom. Jak wam nie wyświetla linii, to musicie włączyć to wireframe or wireframe on shaded. Następnie ja sobie dam nową scenę. Aha, właśnie, bo ja się zastanawiam, czy mogę importować z poprzedniej sceny. Pewnie tak. Teraz sobie wejdę do innego katalogu. Sprawdzę, czy mogę zaimportować. Wciąż możecie importować z poprzedniego katalogu. Tylko wam pokazałem, jak utworzyć scenę, bo kiedyś mi ten program nie zapisywał sceny, dlatego że nie uruchomiłem go jako administrator, a to jednak jest ważne. Mam nadzieję, że się wam podobał tutorial. Ach, przy okazji jeszcze o tym powiem, chyba jednak o tym powiem, gdzie zapisać render. W opcji render trzeba wejść do sceny, gdzie byście chcieli, żeby wasze zdjęcia były zapisywane. Chociaż tutaj jest właściwie. Tu już jest gotowe, bo ja chyba już tu ustawiałem. Sprawdzę jeszcze taką opcję jak Path Options, bo tutaj też jest ważne. Ja lubię do formatu TIFF zapisywać, ale generalnie mówiąc już wam pokazałem, jak utworzyć nową scenę i projekt do nowej sceny. Mam nadzieję, że się wam podobał tutorial. Życzę wam miłego dnia.